I jeszcze nie ma 11, a ja już, słuchajcie, działam z drugim daniem. Ziemniaczki obrane, gotuję brukselkę, ja z Grześkiem uwielbiamy i będą kotlety z kurczaka. Dzisiaj mamy z Grzesiem małe wychodne. Wychodne rodzinne, bym powiedziała. No ale dobra, bez szczegółów problem, w co się ubrać. Albo ta biała, szukam czegoś takiego wygodnego, swobodnego, albo ta niebieska, ale trochę się boję, że jak pojem, to ona będzie się opinać jednak. No i mój trzeci typ to ta, co tam się obkręca z tyłu. 2 dni temu w Valletcie ją miałam, no ale już wyprana, wyprasować tylko trzeba, więc nie wiem. Kusi mnie, żeby zrobić taką ankietę i że to, co widzowie wybiorą, to że ja w tym pójdę, ale boję się tego. To wiecie, czasami coś się podoba, a później coś się zmieni. No i dobrze, że nie robiłam żadnej ankiety, bo i tak coś innego wpadło mi w oko. My zaraz wychodzimy już z Grzesiem na imprezkę, więc z Wami się chyba żegnam. Na dzisiaj już nic nie będę dodawać. I przepraszam od razu, nie będzie jutro vloga. Ostatnie dni spędziłam na Malcie, no i dodawałam relacje, więc już nie nagrywałam jakby tego samego. Dobra, miłej soboty i niedzieli Wam życzę.